Siema, który Miriam jest ze mną dzisiaj Paweł.
Siema.
Widzicie, posłałem się was. Pójście. Więc lecimy z nagrywaniem. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście 17 łapek w górę i 7 komentarzy, w którym pisaliście, żebym zmienił ustawienia, a to zmienił. Ten kilof jest tak ładny.
Ale byłby jeszcze lepszy, gdyby był kod wpisany Miriam oczywiście.
Oczywiście, którego nie ma. <laughs>
Za niedługo będzie.
Za niedługo. Spróbujcie dobyć po tym odcinkiem. Niech będzie 18 łapek w górę, to będę naprawdę szczęśliwy. A live z Krystianem jutro będzie tak coś koło 12-13. Więc polecam. Patrzcie to jaki typie. O nie, spocona piłkara. Nieważne, że też bym chciał mieć taki skin, nie? A to tylko szczegół.
Zalew?
No spoko, można lecieć na zalew.
Dobra.
<clears throat> To co, Paweł, jak robimy killa?
Oczywiście.
Dla widzów wszystko. Powiem wam, że no, nawet lepsza jest jakość. Dobra, ja sobie chyba tutaj polecę. Już mam zieloną pompę, a tam mam skrzynię.
Teraz co tu polecam.
Jakaś MK by się przydała, żeby typów pościągać.
No.
Sztucery. Jakaś średnio, no. Dobra. Jednak odwołuję to.
<laughs>
Odwołuję to! Proszę państwa.
Miriam Kocur. Ej, typa mam. Paweł.
Idę.
Tam jest. Chyba spocona piłkara. Tylko idę po itemy, które tutaj zostawili ludzie, których zabiłem.
Ej, chodź, dużą potę mam dla ciebie.
No właśnie tu mam potkę. Ej się.
Będziesz miała fulla. Bo ja tu też idę.
Ej, bo tu są trzy potki.
No ja już tam idę po jedną.
Że mnie nie podjadą. No, idziemy stąd.
Nie wiem, jak chcesz.
Tu są typy. Dobra, idę po tutaj itemy i lecimy. Biorę ognicho i lecimy dalej. No, są typy, strzelają. Dawaj tu na górę. No, są tam. No dlaczego tą bronią? Ej, czekaj, ja sobie 50 wypiję.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj tu na górę. Zero maców. Czekaj, widzę go.
Minus 62.
Tylko że ja nie mam tych maców. Ua!
On był mocno obity. Brawo.
Gdzie? Sorry, Paweł.
No. Tak trochę był na hita.
Znaczy ode mnie dostał 88. Patrzcie, jakie duo.
A ode mnie 120.
Dobra, dawaj, Paweł. Dawaj tu, bo tu mamy szczelinę.
Dobra.
Ej, skrzynia. O, 50.
No to wypisę.
No, zapowiada się ciekawy odcinek. Dwóch typa ze sztucerka.
Macy se pozbieraj lepiej.
Właśnie zbieram. Ta hybryda coś mi szczęście daje.
Czemu sobie schodów nie wybudowałeś?
Kurde, lepiej zostawić te macy na jakąś bitkę.
Cię. Generalnie tak, no. Weź ty jedną szczelinę, a ja wezmę drugą. Ej, czekaj, bo to jest MK złota. Cicha. I launchpad.
Ja się wrócę.
Dawaj.
Dawaj na leniwą lagunę.
<clears throat> Tylko tam mogą być tryhardy.
<clears throat>
Dawaj tu.
Dobra.
Dobra, dawaj tu na dół sobie maców. Ej, beczka. <laughs>
Mam typów.
Dobra, idę ci pomóc.
Na obozie są.
O, widzę, widzę.
Uważaj RPG.
Niż.
Ej, z drugiej strony ktoś strzela. Kurde, nie dostałem. To są chyba bombowe barwy, o ile się... Co? A tam jest ty. Paweł Wiksa stąd.
No.
Bo to jest taka klepa, że... Tam trzech typa. Idziemy stąd, bo tam... Tyle typa, że... Ja mam dla ciebie beczkę.
Dobra, to w strefie dawaj.
No, tylko ja idę na gejzera tutaj do góry.
O, dobra, to ja też pójdę.
A masz jakieś potki?
Nie. Tylko apteczka.
Dobra, to ja ci dam te... <clears throat> Tego Jack Jacka.
Dobra.
Dobra, dolecimy na tego. Da, dolecimy. Znaleźć jakąś fajną miejscówę.
W środku wulkanu można w sumie.
Bo to jest wybudowane, więc... I tutaj małe potki leżą.
To daj mi tego Chuck Jacka.
Ciekawe, co się stanie z tymi jajkami. <laughs> Typ! Leży. No nie! Dojechał mnie drugi! Paweł, dawaj! To co na piłkara. Dobra. Najwyżej tak czy siak to wstawię. Tak jest! 4 kile. I ty masz beczkę, pozdro. To będzie udany odcinek. Gdyby gościu mnie nie dobił. I typa masz. Wypij to i...
Ajajaj, dlaczego on mi musiał dać? Weź sobie sztucera.
Dobra tam.
Dobra, ale i tak to wstawiam. To jest według mnie spoko. Trzech typa.
By the way.
Nie dawaj ich, bo tutaj i tak jeden.
O.
Chyba ktoś szybciej pomyślał. Dawaj, robisz to.
Ja pójdę bardziej do strefy. Albo tu na tego dropa.
To na tego drugiego leć, bo tam są typy. Ty wyląduj na dropie. Misja. Patrzcie to.
O, tu ktoś leci.
Ej, ale gościu może nie mieć broni. Przyczaj się na niego. I gra chyba solo. Patrz to, jaki pro gamer. Patrzcie tego kocura. Patrzcie kocura. Patrzcie, co robi. I cyk, 6 kili. Weź sobie AW. I uważaj na drugiego. No, drugi jest. Czemu tego skopu? Dobra, dobra. Patrzcie, co robi kocur. 7 kili.
To może być udany odcinek.
To już jest udany odcinek.
O, w ogóle ja mam full moc.
Patrzcie, jaki kocur. Robił. I to weź zamiast apteczkę.
To czekaj, pójdę po tą AWP i zriftuję się.
Ale to raczej szybko, nie?
O.
O nie. Dawaj rifta i nie macie. Po co na piłkara?
O.
Dobra, no to żegnamy się z wami. Siema.
Siema.
O.